Błaszczykowski strzela i dwa dwa! Kuba Błaszczykowski! Gol! Gol Kuby w sto trzecim meczu!
Troszkę obawiam się tego piątkowego meczu. Jakaś cząstka mnie e, będzie ten ból odczuwała do, do, pewnie do samego końca.
Od jakiegoś czasu wiemy już, że szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to ma być data wyjątkowa dla polskiej piłki. Dzień meczowy, dzień meczu z Niemcami. No a jakiś czas temu dowiedzieliśmy się też, że ten mecz sam w sobie będzie wyjątkowy z jeszcze jednego powodu, ze względu na pożegnanie legendy reprezentacji Polski Kuby Błaszczykowskiego. To chyba jest dobra okazja, żeby wrócić na kanale Łączy Nas Piłka do formatu pod tą właśnie nazwą, Dzień Meczowy, do formatu, który chyba całkiem dobrze przyjął się w trakcie Mistrzostw Świata w Katarze. Mieliśmy tam okazję nagrać i opublikować dla, dla naszych widzów cztery odcinki właśnie tego dnia meczowego. Cztery odcinki, które zebrały grubo ponad milion wyświetleń, więc, więc to na pewno liczby, które sprawiają, że z chęcią do właśnie tego formatu, którym witamy ten dzień meczowy na zgrupowaniach reprezentacji Polski, wracamy. Mówię o tym, że to jest wyjątkowy dzień, mówię o tym, że przed nami wyjątkowe święto na P G E Narodowym, ale tak naprawdę wyjątkowe jest całe to zgrupowanie, bo na dobrą sprawę ono zaczęło się nie w ten poniedziałek, ale jeszcze w poprzedni, piątego czerwca. Tak jak nasi widzowie doskonale wiedzą, wtedy rozpoczął się ten pre-camp dla piłkarzy, dla w zasadzie zespołu złożonego w dużej mierze z młodzieżowych reprezentantów Polski, z piłkarzy P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, także z reprezentantów do lat dwudziestu jeden, wspieranych w pewnym sensie przez tych kadrowiczów Fernando Santosa, który ten, które ten swój sezon ligowy zakończyli nieco wcześniej. To była okazja do tego, aby przyjrzeć się właśnie tym młodszym zawodnikom, tym, którzy mogą być następcami tych, których będziemy oglądać dziś wieczorem na P G E Narodowym, ale też, żeby spędzić troszkę więcej czasu i potrenować się trochę więcej, poznać się nieco lepiej z tymi, którzy już teraz w pewnym sensie o trzonie tej reprezentacji stanowią. Takim zwieńczeniem tego pierwszego tygodnia zgrupowania była piątkowa gra kontrolna tej reprezentacji złożonej właśnie z młodzieżowców, tak to określmy, i z kilku bardziej doświadczonych zawodników. Gra, która odbyła się w Legia Training Center, którą biało-czerwoni wygrali w stosunku siedem do jednego. I tak sobie pomyśleliśmy, że w sumie poza naszym Twitterem, poza kanałem Łączy Nas Piłka właśnie w mediach społecznościowych, tych goli do tej pory nigdzie nie publikowaliśmy, więc to jest może dobry moment, aby właśnie ten dzień meczowy zacząć od kilku goli, bo były naprawdę ładne.
Przyznacie, że przyjemnie patrzy się na takie gole, zwłaszcza na takie jak ten ostatni w wykonaniu Miłosza Matysika. Idąc chronologicznie dalej, ten tydzień, w zasadzie poniedziałek to taki dzień, w którym zjechali się już do Warszawy wszyscy kadrowicze, w zasadzie prawie wszyscy, o tym jeszcze za chwilkę. No i w poniedziałek i wtorek trenowaliśmy na boisku treningowym Legii przy ulicy Łazienkowskiej. W środę i czwartek trenowaliśmy już na P G E Narodowym, z czego ten trening czwartkowy, no to jak zawsze jest trening oficjalny, trening przed meczem z Niemcami. Powiedziałem kilka chwil temu, że prawie wszyscy kadrowicze zjechali się w poniedziałek. No właśnie, bo Ten, powiedzmy, główny bohater dzisiejszego spotkania, główna persona, na którą będziemy bacznie patrzeć i bacznie się jej przyglądać, Jakub Błaszczykowski, przyjechał do warszawskiego hotelu reprezentacji Polski dopiero w środę. No i tak naprawdę powiem wam, że od samego początku było widać, jak dużo znaczy dla niego każda minuta, każda sekunda spędzona tutaj na zgrupowaniu reprezentacji Polski. My zresztą staramy się tam, gdzie się da, towarzyszyć właśnie Kubie w tych jego wszystkich spotkaniach, w tych jego wszystkich rozmowach. No i przygotowujemy dla was takie napakowane kulisy tego, w jaki sposób Kuba Błaszczykowski żegna się, czy będzie się żegnać dziś wieczorem z reprezentacją Polski. Jeszcze wczoraj na kanale Łączy Nas Piłka, czy w zasadzie już wczoraj na kanale Łączy Nas Piłka mogliście obejrzeć taki ponad dwudziestominutowy, myślę, że fajny, myślę, że dość emocjonalny wywiad z Kubą dotyczący zarówno tej jego reprezentacyjnej drogi od w zasadzie reprezentacji młodzieżowych aż do samego końca, od tych chwil wzlotów poprzez chwile nieco trudniejsze, no bo i takie w karierze Kuby były. No ale była też mowa o tym, co czeka nas dzisiaj na P G E Narodowym, więc teraz zostawiamy Was z króciutkim fragmentem tego nagrania, ale zachęcamy oczywiście do tego, żeby, żeby zobaczyć całość, bo myślę, że w fajny sposób można nastroić się przed tym dzisiejszym meczem z Niemcami.
Jakby mi ktoś powiedział, że, że przyjdzie mi przeżyć coś takiego, to, to, to nigdy w życiu bym nie uwierzył. Nie uwierzył. Chociaż z drugiej strony e, troszkę też tam gdzieś obawiam się tego piątkowego, e, piątkowego meczu z racji takiej, że jednak e, no to było całe moje życie. Ta, ta reprezentacja, e, odkąd pamiętam, to było moje marzenie. Zawsze w niej, e, zawsze w niej, o niej marzyłem, później w niej grałem i, i, i na pewno trochę to, um, to zakończenie gdzieś będzie też dla mnie takim zakończeniem wewnętrznym, czyli zakończeniem pewnego etapu i, i na pewno um, jakaś cząstka mnie e, będzie ten ból odczuwała do, do, do pewnie do samego końca.
Zaboli pewnie. Swoją drogą być może zwróciliście uwagę też na tę specjalną oprawę naszej rozmowy z Kubą. Kolekcja Kuba szesnaście, a więc czy to plakaty, czy to kubki, czy koszulki są dostępne i, i są do kupienia w sklepie kibica reprezentacji Polski. Warto tam zajrzeć, jeśli rzeczywiście one rzuciły Wam się w oczy. Było w tej rozmowie na pewno kilka takich momentów, gdzie mogło oko się zaszklić, gdzie ta łezka wokół mogła się pojawić. Były tematy przyjemne, jak choćby te bramki na dwóch kolejnych turniejach Euro dwa tysiące dwanaście, Euro dwa tysiące szesnaście. Były też te tematy trudniejsze, te, te mniej przyjemne wspomnienia, jak choćby rzut karny na Euro dwa tysiące szesnaście, ten kluczowy rzut karny z meczu z Portugalią. Teraz kilkadziesiąt, czy, czy może nawet kilkaset sekund czystej przyjemności z gry Kuby Błaszczykowskiego w reprezentacji Polski. dwadzieścia jeden goli w biało-czerwonych i nie tylko biało-czerwonych barwach.
Piłka, ale chyba nie uda się, a jednak się udało. Okazja dla Polaków, jest tam Piszczek w środku, Błaszczykowski strzela i dwa dwa!
A więc jak inaczej to wszystko wygląda. Brawo, Kuba! Tymczasem szansa Błaszczykowskiego, może będzie dwa, Kuba, gol! dwa zero!
Lewandowski do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski indywidualnie, Błaszczykowski stać go na pięknego bramkę, tak!
Pięknie!
Jakub Błaszczykowski robi różnicę.
Obraniak, Błaszczykowski, uderz, Kuba! Gol! Gol! Piękna bramka wyrównująca Kuby Błaszczykowskiego.
Błaszczykowski dynamicznie, Lewandowski, akcja dwójki z Dortmundu, Błaszczykowski, gol! Bramka numer sześćset w historii meczów Polski na własnych stadionach.
Tak!
Jest! Jest!
Jest, proszę Państwa, blisko coś, na co czekamy.
Jest, jest, jest! Na boisku rezerwowi obrońcy reprezentacji Korei. Teraz szansa biało-czerwonych i gol! Kuba Błaszczykowski! dwa do dwóch. Brawo, Kuba!
Okazja dla Polaków, czy nie? Błaszczykowski, lewa noga, gol! Kuba Błaszczykowski, znów trzeba powiedzieć, znaczy kapitan.
Kuba Błaszczykowski, trzy do zera. I okazja, Piszczek! No mówiłem, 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 że to jest ten moment!
Błaszczykowski czy też Bożowicz. Ruszył Kuba. Błaszczykowski, gol! Gol! Ruszył Błaszczykowski, gol!
Tym razem precyzyjnie, brawo! To jest strzał nie do obrony. Proszę bardzo, zagraj Błaszczykowski, pole karne, Kuba, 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 jeden, jeden, ładnie! Błaszczykowski dwa do jednego. Odpowiedź szybka, zdecydowana, żeby nie było tutaj żadnych wątpliwości.
Ruszył Błaszczykowski. Błaszczykowski sześć zero.
Wybicie przez Maksimowicza i gol! Kuba Błaszczykowski! Odegrać dobrze do Kuby Błaszczykowskiego. Kuba szuka lewej nogi, Kuba! A, a, a! Jest, jest, jest! Ależ bramka!
Grosicki. Jeszcze przepuszczenie. Błaszczykowski. Tak, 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 tak.
Jest, jest, jest!
Jest! jeden do zera. Kuba Błaszczykowski. Dla naszego zespołu Błaszczykowski gol! I gol na cztery do jednego. Jakub Błaszczykowski.
Życzymy mu, aby trafił. Błaszczykowski z jakim spokojem! cztery zero! Brawo! Jemu się to naprawdę należy.
Kamil Grosicki, pole karne, aż skoczyła ta piłka Robertowi Lewandowskiego. Kuba Błaszczykowski! Gol! Gol Kuby w sto trzecim meczu! Ależ coś tam, coś sobie odebrał albo dodał, bo przecież to on nie strzelił tego karnego, a teraz strzela fenomenalną bramkę.
Zacząłem ten odcinek mówiąc o takiej wyjątkowości tej daty, szesnastego czerwca, i myślę, że jest kilka powodów, dla których ta data jest wyjątkowa nie tylko w tym roku. Dokładnie siedem lat temu, szesnastego czerwca dwa tysiące szesnastego roku, na Stade de France graliśmy przecież również z Niemcami w meczu e, grupowym Euro dwa tysiące szesnaście. Meczu w pewnym sensie pomnikowym, bo co prawda zremisowanym bezbramkowo, ale ci wszyscy kibice reprezentacji Polski i nie tylko, którzy oglądali tamto spotkanie, pamiętają, jak dobrze wyglądała w tamtym meczu gra biało-czerwonych i też być może jak mocno wpłynęło to na to, w jaki sposób potoczył się dla nas ten turniej. Zresztą Kuba Błaszczykowski wspomina też bardzo dobrze właśnie tamto spotkanie, a to dlatego, że on w tym no już absolutnie pomnikowym meczu na P G E Narodowym w dwa tysiące czternastym roku ze względu na kontuzję po prostu zagrać nie mógł. czternastego czerwca z kolei dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli za rok dokładnie, rozpocznie się Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego właśnie na niemieckiej ziemi, ale tak sobie sprawdziłem, że grupa C i D swoje zmagania zaczyna w szesnastego dnia czerwca, więc kto wie, być może ta symbolika daty szesnastego czerwca będzie trzymać się nas w zasadzie do samego końca. Ta data, szesnastego czerwca, będzie też z całą pewnością wyjątkowa dla młodszych reprezentantów Polski, którzy przyznacie sami, że podbili niedawno serca kibiców w całym kraju. Mam na myśli reprezentację do lat siedemnastu, która na Mistrzostwach Europy pokazała się z tak fantastycznej strony, która doszła do półfinału i która dziś będzie mieć też swoje święto na P G E Narodowym, bo w przerwie meczu z Niemcami ci młodzi piłkarze razem ze sztabem szkoleniowym wyjdą na boisko, zostaną odznaczeni medalami, dostaną te swoje brązowe krążki. Wszak zdobyli przecież brąz na Mistrzostwach Europy na Węgrzech. My byliśmy zresztą też z kamerami Łączy Nas Piłka i towarzyszyliśmy tej reprezentacji w trakcie półfinałowego meczu z Niemcami. Zapraszamy do tego, żeby te kulisy występu kadry do lat siedemnastu również obejrzeć.
Będzie okazja na oddanie strzału, ależ bomba! pięć do jednego prowadzi reprezentacja Polski. Rejczyk!
Bijemy brawo!
Rejczyk! Rejczyk w takim momencie!
Jesteśmy w półfinale w Mistrzostwach Świata!
Koniec! Jesteśmy w półfinale Euro! Jesteśmy w finałach Mistrzostw Świata do lat siedemnastu.
Brawo! Brawo! Tak jest! Brawo, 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 brawo!
czterdzieści pięć minut mamy finał. czterdzieści pięć.
Takie mecze jak dzisiejszy, takie mecze jak ten ćwierćfinałowy, to, że podnosiliśmy się, to doświadczenie dla naszych chłopców będzie kapitalne. Gra z bardzo różnymi stylami gry i to na pewno zaprocentuje, plus ten ciężar gatunkowy tych meczy. Doświadczenie jest y, niesamowite.
Tamten mecz z reprezentacją Niemiec skończył się rezultatem trzy do pięciu, więc powtórki, jeśli chodzi o wynik, sobie rzecz jasna nie życzymy. Natomiast myślę, że powtórki, jeśli chodzi o, o grę, o, o styl gry i sposób grania, z całą pewnością możemy, bo tamta reprezentacja pokazała, że potrafi sprawiać naprawdę dużą przyjemność kibicom. Jeśli chodzi na koniec jeszcze o ten plan dnia reprezentacji Polski, zakończyła się chwilkę temu ta, ta ostatnia przedmeczowa odprawa, jest troszkę odpoczynku w pokojach, no i o godzinie dziewiętnastej wyjazd tego hotelu na P G E Narodowy, dwudziesta czterdzieści pięć, pierwszy gwizdek sędziego w meczu Polska-Niemcy. No i na pewno sporo emocji, sporo, sporo wzruszeń, sporo takich fajnych obrazków, które zostaną w naszych sercach na długo. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, z kim widzimy się wieczorem na P G E Narodowym. No i pamiętajcie też o tym, żeby być odpowiednio wcześnie, bo jest przygotowanych sporo atrakcji związanych no, przede wszystkim z pożegnaniem Kuby Błaszczykowskiego. Do zobaczenia i trzymamy kciuki za to, żeby ten dzisiejszy wieczór wypadł jak najlepiej.